Fajna kameralna siłownia, już byłem w środku i z całą pewnością mógłbym powiedzieć, że mógłbym sobie tu spokojnie ćwiczyć, bo jest trochę po mojemu. Zobaczymy, jak to chodzi. O Jezus, jakie tu ciężkie. Masakra. Zrobię biceps przed otwarciem. O Jezus. Też macie takie wrażenie, że jak nie trenujecie, o, cichutko się odkłada, to wszystko się wydaje takie ciężkie, na treningu jest znacznie lżejsze. Salka, gdzie będzie można popozować. O, a jakie światło dobre. Tylko tak się zastanawiam, ile tego będę musiał zjeść, żeby się wszystko zgadzało kalorycznie, białkowo, węglowodanowo, tłuszczowo. Może być trochę więcej? <laughs> Może być. Dzień dobry YouTube. To, że niedziela, to nie oznacza, że się leży do góry bykiem, nic nie można robić. Orzechowo, piękny słoneczny dzień 13 sierpnia? Dobrze mówię. <laughs> Veteran Force Gym and Fitness. To tutaj otwiera się nowa, fajna, kameralna siłownia. Powstała, rozmawiałem przed chwilą z właścicielem, powstała ta siłownia, a to dlatego, że gdzieś już było sporo klientów, więc bardzo analogiczna sytuacja do tej, gdzie powstawała FrytaGym, gdzie nazbierało się trochę ludzi, a potem trzeba było tworzyć coś swojego. Więc zobaczycie sobie ten fajny klimat, fajna kameralna siłownia. Ja już byłem w środku i z całą pewnością mógłbym powiedzieć, że mógłbym sobie tu spokojnie ćwiczyć, bo jest trochę po mojemu. Zobaczycie nawet ten sufit, zobaczycie ten sprzęt. Myślę, że to z czasem się zmieni. Naprawdę, no jesteśmy na otwarciu, jak nie było. Jeszcze mamy czas, zanim się to zacznie, więc chciałem teraz na spokojnie to sobie nagrać, ale wejdźcie do środka i zobaczcie, jak to wygląda na samym początku, bo za pewnie parę miesięcy to się na pewno zmieni. Zapraszam, Veteran Force Gym and Fitness. Macie numer telefonu, jakbyście byli gdzieś w pobliżu, możecie sobie zadzwonić i już zaklepać sobie karnety. Wejdźmy do środka.
Weszliśmy sobie do środka, widzieliście sufit? Widzieliście już? <laughs> Ciężko złapać, co? Powolutku. Nawet taką pierdołę, zobaczcie, jak właściciel się bawił. Tutaj była podłoga, wiadomo, że to jest pomieszczenie adaptowane, żeby guma była, nie wiem, czemu się chciało bawić, ale dobrze, równo z podłogą, żeby się nikt nie zahaczył. Ja to bym położył gumę na podłogę i okej. Sztangielki, oprócz tego, że są skręcane, ale początkowo do 40. Zobaczymy, jak to chodzi. O Jezus, jakie tu ciężkie. Masakra. Zrobię biceps przed otwarciem. O Jezus. Też macie takie wrażenie, że jak nie trenujecie, o, cichutko się odkłada, to wszystko się wydaje takie ciężkie, na treningu jest znacznie lżejsze. Ławeczki, super. Zobaczcie, jaki patent. Stara, dobra ławeczka. Nawet nie powiem wam, ile ma lat, ta ławeczka wygląda jak nowiutka. Zrobiona, odmalowana, wyczyszczona, tapicerka wymieniona. Można, można. Kosztów trzeba unikać. Jak ktoś by, jakby przyjechał Szymon Wójtowicz, chciałby podźwigać 300 kilo, podźwiga i to bezpiecznie, z zabezpieczeniami. Jest klatka, gdzie będzie można, cześć, gdzie będzie można sobie spokojnie robić siady. Schmidt dojedzie, na razie w Szokowie jest Schmidt. Jest stary, dobry wyciąg. Zobaczymy, o, to jest to 1 do 1, nie tam milion jakichś tam przerobionych linek. A oprócz tego salka, gdzie będzie można popozować. O, a jakie światło dobre. Ty, aż mi nogi urosły. Także tutaj dla takich personalnych treningów sztangielki, tak jak mówiłem, zobaczymy, ile ludzi sobie przyjdzie. Orzechowo niedaleko można wpaść, fajny klimat, dmuchawy działają. Wiem, że to skurcze spędza nieraz w dzisiejszych czasach sens powiek właścicielom, ale jak mówię, bazę już mają. To, że to otworzyli, to nie jest nagle pomysł, że a, otwieramy sobie siłownię, zobaczymy interes, tylko jest, są już klienci, nie było gdzie ich już pchać, więc trzeba było otworzyć sobie kolejne pomieszczenie i fajnie. Zjemy sobie jakąś sałatkę, zobaczycie, jak to wyglądało, także ja zachęcam do tego, jakbyście byli gdzieś blisko Orzechowa, wpadnijcie tu na trening, zrobicie dobry trening. Tutaj zapraszam, my sobie jeszcze tam pogadamy sobie z ludźmi. Być może uda mi się czegoś ciekawego dowiedzieć na temat treningu, a jeszcze z właścicielem pogadam, ale to za chwilę. Szymon, cześć.
Cześć.
Fajnie, że dotarłem, już się witaliśmy, ale przywitajmy się na wizji i tak dalej. Siłownia to nie jest taki pomysł na siłownię, że nie wiem co robić, to sobie wymyślę siłownię.
Nie, nie, nie. To było zaplanowane, to jest z pasją robione wszystko i już dużo klientów mamy.
Bo tam już klientów macie, tylko już nie było gdzie ich pchać.
No już nie było miejsca na to.
Dobra, tak sobie chwaliliśmy, tu sobie z Olkiem przyszliśmy, pokręciliśmy, są orbitreki, są ławeczki, są sztangielki i tak dalej. Wiesz, czego jedynie brakuje.
No wiem, dokładnie, ludzi.
Tu brakuje was to brakuje.
Ludzi. <laughs> Ludzi brakuje, ale też jeżeli mówimy o sprzęt, bo musimy być obiektywni, to brakuje mi na przykład czegoś dobrego na nogi.
Tak. Na nogi. Ewidentnie tego brakuje, to wiem.
Czyli jakaś hak maszyna, jakaś maszyna wyciskania, jakieś wyprosty, uginania, na pewno to się przyda, ale ja już też mówiłem, że to jest rozwojowa siłownia, że już otwieracie, że tego wszystkiego będzie przybywać, że jak tu sobie przyjdziemy na przykład za rok na rekonesans, to kurde, będzie tu się ciężko przecisnąć pod to wszystko, nie?
Dokładnie. Tak. W najbliższym czasie na pewno to będzie. No, mam nadzieję, nie?
<laughs>
<laughs> Będzie tylko naładowane dużo.
Tak, ale jak jest dobra atmosfera, zapowiada się, że będzie naprawdę fajnie, to mówię, nawet z wiadrem, z wodą można zrobić dobry trening, nie? Słuchaj, powiedz mi, czemu taka nazwa?
Veteran Force?
Aha.
Od wojska. No ja już jestem na emeryturze wojskowej, jestem weteranem po misjach, no to Veteran Force, no i tak 38.
Okej. A ile masz lat? No, już stary dziad, to już na emeryturze.
<laughs>
Nie żałujesz?
Nie, nie.
<laughs>
Bliżej rodziny, mogę swoją pasję spełnić, także nie.
Mhm, bo ty cały czas gdzieś tam w treningu i tak dalej, to nie jest.
Cały czas, całe życie, od 16 roku życia.
Mhm.
Non stop.
Jest. Oprócz tego oferujecie tutaj, oprócz takich, że można przyjść hardkorowo sobie poćwiczyć tak jak lubimy, Rafał tam już też już się w blokach pali, to prowadzicie również z żoną razem zajęcia grupowe, czyli
<laughs> Tak, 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 personalne, tak.
personalne, dobra, czyli face to face, że tak powiem po angielsku.
Grupowe, tak, personalne, grupowe, dokładnie. Mhm.
A jeżeli chodzi o zajęcia grupowe, to jaka to jest największa liczba osób?
4 osoby. W minigrupach 4 osoby, żeby można było się na każdym skupić.
Mhm.
Nie grupka 20-30 osób, żeby potem nie wiesz, co każdy robi, tylko bardziej na takie...
Wiesz, bo ja prowadzę takie, ale to ci powiem.
Ja wiem, no ale to...
Ale ja jestem profesjonalistą, nie?
Dokładnie, no.
<laughs> Dziękuję ci bardzo.
Jeszcze troszkę mi brakuje do tego.
<laughs> Ej, słuchajcie, zapraszam, wlećcie kiedyś do mnie na taki trening, może to wiesz, taką ideę będziecie mogli sobie przenieść tutaj, naprawdę fajnie się to sprawdza, bo jak ktoś gdzieś tam patrzy z boku, mówi, kurde, ale ja nie, nie.
<laughs> Może się? Tak.
Nagle wychodzi z takiego treningu, mówi, kurde, rzeczywiście, nie?
No, ale dlaczego jeszcze w minigrupach po prostu miejsce, nie? Żeby każdy miał trochę miejsca dla siebie. No jak wprowadzę 10 osób, no to mogą się nie ruszyć, nie?
Tak, no. No tu nie możesz, tak, tu sobie nie możesz pozwolić, bo tu przychodzą też klienci na swój trening i nie możesz pozajmować wszystkiego.
Także jest to tak, dokładnie, idealne, tak. Nie, nie mogę.
Ja mam akurat siłownię dostosowaną do tego, że robię tylko to.
Tak. Chyba że będzie specjalne miejsce do grupowych, to wtedy inaczej.
Słuchaj, my sobie tu popatrzymy, może coś się z ludźmi pogada, jak się nie będą wstydzić.
Może.
Także oblecimy tutaj kąty, sufity, zakamarki i co, życzę Ci powodzenia.
<laughs>
No i
Robię, no właśnie.
Jest wszystko, otwarcie z pompą było, ludzie są, teraz czas na posiłek, godzina wybiła. Zastanawiam się, czy nie skorzystamy sobie tutaj z tych posiłków cateringowych. Tylko tak się zastanawiam, ile tego będę musiał zjeść, żeby się wszystko zgadzało kalorycznie, białkowo, węglowodanowo, tłuszczowo. Może być trochę więcej? <laughs> Może być. Także spróbujemy sobie i tego, i tego, i tego, i tego, i tego, a potem jeszcze raz tego, tego, tego i tego. A jak będzie potrzeba, jeszcze raz. Także niczego przez cały czas trwania i otwarcia, przynajmniej dzisiaj, i przez cały czas, jeżeli będzie istniała ta siłownia, co jest to rzeczą oczywistą, niczego Wam tu nie zabraknie, także zapraszam jeszcze raz. Orzechowo, tam do góry jest napis, rzućcie okiem. My jeszcze poćwiczymy, pojemy, zostajemy na dłużej, a Wy to wszystko będziecie widzieć u siebie na telewizorze. Pojedzone, popite, pogadane, aż musiałem się dużo wody napić, ale lubię takie spotkania, lubię osoby, które zadawają pytania, które się interesują tym sportem, widać, że są pasjonatami, że im zależy przede wszystkim. Było bardzo miło. Myślę, że tu wpadnę nieraz sobie z kamerą, nie mówię, że za miesiąc czy za dwa, ale na pewno zrobię tutaj dobry trening już za kilka miesięcy. Veteran Force Gym and Fitness w Orzechowie zapraszam, jak będziecie przejeżdżać, odwiedźcie tych wspaniałych ludzi, rodzinnych, przyjaznych, uśmiechniętych. Oby więcej takich osób. Cieszę się, że tutaj byłem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Może gdzieś mnie znowu wyrzuci, wezmę ze sobą kamerkę, nie wiem gdzie pojadę, nie wiem, może na zakupy, może nie wiem, po buty pojadę. Kompletnie nie wiem. Ale mam pomysł na fajny odcinek. Pytanie, które było wielokrotnie zadawane, nie powiem teraz jakie. Nagram specjalny, mówiono-pokazowy ten odcinek i nie będzie to związane z treningiem, aczkolwiek będzie związane z treningiem i z kulturystyką. Także subskrypcja i dzwoneczek, żeby Wam to nic nie umknęło. Do zobaczenia, trzymajcie się zdrowo, cześć.